Hejka kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i tak jak Wam obiecałam, dzisiaj robię jesiennego lookbooka. Mam nadzieję, że na niego czekaliście. Jak lubicie takie odcinki, dawajcie łapeczki w górę, w komentarzu piszcie numer stylizacji, która najbardziej Wam się spodoba, a ja pokazuję Wam, co na dzisiaj przygotowałam. Okej, no to stylówka numer jeden to jest konkretnie ta, którą mam teraz na sobie. Ona jest taka luźna bardzo, bardzo jesienna. Sukienkę mam z H and M-u, leginsy, nie pamiętam, już też dawno kupione, i biała koszula z Sinsaya. Założę jeszcze ewentualnie do tego ramoneskę, która też jest z Sinsaya. I co? Pokazuję Wam, jak to wygląda już w całości. To czas na ramoneskę. To jest taki strój, słuchajcie, że jesienią na pewno e, nie zmarzniecie. Jest sam raz na jesień. Ja uwielbiam tą ramoneskę. Kupowałam ją jakoś chyba wiosną, właśnie w Sinsayu, także mega polecam. Ona jest też tutaj e, wiązana. E, I ja sobie do tego jeszcze przygotowałam dzisiaj różową torebeczkę. Tak się prezentuje moja torebka. Ją chyba kupowałam, jeśli dobrze pamiętam, w C and A-u. Także cała stylówka gotowa. Czas na drugą stylówkę, także jak ona Wam się najbardziej spodoba, to wpisujcie dwójeczkę w komentarzu. E, tutaj już trochę bardziej poszalałam, bo stwierdziłam, że pokażę Wam jeszcze mój ulubiony płaszcz. Ja go kupiłam e, w zeszłym sezonie, e, w ogóle go wyczaiłam gdzieś na Facebooku i powiem Wam, że jest genialny. E, do tego mam jeszcze apaszkę, no bo wiadomo, jesień to już sezon na apaszki. E, torebka, okularki, też z jakiejś sieciówki, już teraz nie pamiętam, ale tak naprawdę możecie dopasować tego każde. I uwaga, moja jedna z ulubionych sukienek, którą też zamawiałam internetowo, ale myślę, że wzór jest na tyle popularny, że serio każdy go gdzieś znajdzie.
To startujemy ze stylówką numer trzy, także jak ona Wam się najbardziej podoba, to wpisujecie trójeczkę w komentarzu. E, tutaj znowu postawiłam na tą ramoneskę z Sinsaya, już Wam o niej mówiłam mnóstwo razy, ale ona jest naprawdę genialna i na jesień, i na wiosnę. Jak ktoś nie ma, to polecam się w nią zaopatrzyć, bo jest super. E, do tego założyłam jeszcze sukieneczkę. E, to jest jedna z takich moich już starszych sukienek w szafie, ale mimo wszystko ją uwielbiam. Jest super, bo jest mega dopasowana do ciała. Pod spód zawsze zakładam właśnie białą koszulę. Już mówiłam też, to jest ta koszula z Sinsaya. Buty mam z Born to Be, tam też lubię czasami coś fajnego zamówić. To czas na stylówkę numer cztery, więc jak ona będzie Waszym zdaniem najlepsza, to wpisujcie czwórkę w komentarzu. Mam nadzieję, że się nie zaplątałam z tymi numerami, ale chyba wszystko jest na bieżąco. E, tutaj znowu zostaję w białej koszuli, raczej standardowo, tylko ją sobie tu związałam. E, mam też taką E, kamelową, jak to teraz wszyscy mówią, spódnicę. Ona jest zapinana z przodu. Normalnie noszę do niej jeszcze pasek, ale dzisiaj o nim zapomniałam, więc trudno, jestem bez paska. I narzutka, zwykły biały sweterek. Już też, słuchajcie, mam go w mojej szafie tak długo, że, że już po prostu nie pamiętam nawet, kiedy go kupiłam. Do tego moja różowa torebka, czyli raczej takie standardy. Staram się mieszać te ubrania, które mam w szafie, żeby zawsze wyglądały jakoś fajnie, świeżo i do wszystkiego pasowały.
To została już stylówka numer pięć, zdaje się, że ostatnia. Ona jest taka bardziej, ja ją traktuję trochę bardziej tak, wiecie, jakoś biznesowo, nazwijmy to, jak idziecie gdzieś do pracy, jak idziecie gdzieś na jakieś eleganckie wyjście, albo po prostu ktoś lubi tego typu styl na co dzień, bo jednak on mi się kojarzy trochę bardziej oficjalnie. Też stawiam tutaj na białą koszulę, to jest ciągle ta sama z Sinsaya. To właśnie o to chodzi, że słuchajcie, wystarczy, że macie jedną fajną rzecz w szafie, a możecie tak nią fajnie manipulować, możecie co chwilę wymyślać nowe stylizacje, dlatego takich ciuchów szukajcie w sklepach, jak idziecie gdzieś na zakupy. Jeśli chodzi o spodnie, słuchajcie, one są już stare, to jest ten standardowy chyba krój z zeszłego roku, czy nawet sprzed dwóch lat, już nie pamiętam, ale bardzo je lubię, bo są z wysokim stanem, właśnie są takie, wiecie, bardziej eleganckie. Do tego zarzuciłam sobie mój szaliczek, ja go noszę i jako szaliczek, i jako właśnie apaszkę, tak totalnie na luzie, on jest kolorowy, więc pasuje bez problemu. Torebeczka i tyle właściwie, więc aha, nie mówiłam Wam, spodnie są z Bershki, koszula sinsay, a szalik, szalik nie pamiętam, chyba podkradłam mamie po prostu. Była to już ostatnia stylówka, którą Wam dzisiaj pokazałam. Tak jak sami widzieliście, przygotowałam ich pięć. Mogłabym ich właściwie zrobić jeszcze więcej, ale też nie o to chodzi. Nie chcę, żebyście tu mieli, wiecie, dwadzieścia kompletów do oceny, bo fajnie jest mieć właśnie tych kilka takich najlepszych, tych kilka sprawdzonych, które z chęcią właśnie polecicie. Także dawajcie znać w komentarzach, który zestaw najbardziej Wam przypadł do gustu. Wpisujcie jedynkę, dwójkę, trójkę, czwórkę albo piątkę w komentarzu. I mam nadzieję, że również dzisiejsza aura, słuchajcie, jesienna, piękny las, jesienne liście, mam nadzieję, że Wam się spodobało. Także jeśli tak było, dawajcie łapeczki w górę. Ci, którzy nie subskrybują mojego kanału, oczywiście zapraszam Was do subskrypcji, bo będzie jeszcze więcej filmów właśnie w tym typie, ale nie tylko, bo jak wiecie, ja bardzo lubię właśnie odcinki vlogowe. Także zapraszam Was do subskrypcji, dziękuję za oglądanie i życzę Wam wszystkim miłego wieczoru. Buziaki, pa pa!